Biokominek według projektu inwestora. Pełne wykonanie kominki FIREKOM. 5-metrowy. Długość ma 5 metrów ten biokominek. Całość wykonana w płytach z betonu architektonicznego. Wewnątrz mamy palnik 2-metrowy wraz z białym kamieniem naturalnym. Tu mamy palnik, on jest przykryty obecnie blachą.
Będzie mogła dostać receptę na antykoncepcję awaryjną tylko raz w miesiącu. Program ma wejść w życie 1 maja i obowiązywał w aptekach, które się zgłosi. Taksówkarze nie wolno
Ściągamy górną pokrywę. Jest tu palnik, fala widoczna na zdjęciach, możliwość regulacji, zamykanie, otwieranie. Tak wygląda w ten sposób. Palnik ma długości 2 metry. Całość zakończona szybą ze szkła hartowanego. Tak jak mówiłem, projekt jest wykonany przez nas od A do Z.
Już teraz polityczna zmiana
To jest widok z drugiej strony.
Nigdy nie można wejść praktycznie ciężko urzędownictwem jest wejść gdziekolwiek do wydarzeń. Jak już to są albo gdzieś daleko, rzadko to głosować. Wiemy, że tu zostało zrobione. Następca będzie proponował coś nowego.
Tu jest cały biokominek. Wykonujemy podobne projekty według wymiarów pomysłów inwestora, projektanta. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Kominki FIREKOM.